Kiedyś Clash Royale wyglądało zupełnie inaczej. Nie było żadnych ewolucji, czempionów ani miliona kart. Gra miała zaledwie czterdzieści dwie karty, a jedyna karta za jeden eliksir to były szkieletki. Teraz wyobraź sobie, że jest rok dwa tysiące szesnasty i jesteś nowym graczem. Masz do wyboru z jednej strony potężnego Mega Knighta za siedem eliksiru, a z drugiej trzy małe szkieletki za jeden eliksir, które giną od najmniejszego muśnięcia. Wybór dla nowej osoby jest raczej oczywisty. Większość graczy patrzyła na szkieletki i myślała, po co one w ogóle istnieją? Przecież nic specjalnego nie wnoszą do rozgrywki. I na tamten moment można było w pełni zrozumieć takich graczy. Ale właśnie wtedy, kiedy wszyscy olewali szkieletki, niewielka ilość graczy zaczęła zauważać coś, co reszta przegapiła. Te trzy małe szkieletki potrafiły robić rzeczy, które dosłownie niszczyły cały sens grania drogimi kartami. Bo w Clash Royale zawsze chodziło o Elixir Value, czyli o to, ile jesteś w stanie ugrać, wydając mniej niż przeciwnik. I nagle szkieletki stały się najlepszym value w grze, bo za jeden eliksir mogłeś prawie zneutralizować kartę za siedem. Wyobraź sobie, że przeciwnik bez chwili namysłu wypuszcza potężną pekkę za siedem eliksiru, a ty spokojnie kładziesz skeletony, odwracając uwagę pekki i tylko patrzysz, jak twoja wieża spokojnie ją obija, zbijając jej praktycznie połowę H P. I od tego momentu, gdy więcej graczy to świadomie zauważało, świat Clash Royale już nigdy nie był taki sam. Bo szkieletki udowodniły, że nie trzeba mieć potężnych kart, żeby robić potężne zagrania. Nie liczy się, ile H P ma karta, nie liczy się, czy dużo zadaje, tylko liczy się, jak zagrasz tą kartą, aby zyskać przewagę eliksiru nad przeciwnikiem. To był pierwszy moment w historii gry, kiedy gracze zaczęli rozumieć, że tanie karty to nie bieda, tylko inteligentny styl gry. Bo o ile skeletony nie wyglądały na O P, to każdy, kto potrafił ich użyć dobrze, nagle zaczął wygrywać walki, które teoretycznie były niemożliwe. I to właśnie od tych trzech małych szkieletów zaczęła się cała filozofia Cheap Cycle decków, czyli takich, które nie polegają na sile kart, tylko na szybkości, timingach i precyzji. Więc to nie Mega Knight, nie Golem, nie Pekka, a właśnie szkieletki stały się fundamentem nowoczesnej metagry. Małe, tanie i absolutnie genialne. I choć od tego czasu pojawiło się mnóstwo nowych kart za jeden eliksir, to te trzy szkielety zawsze będą symbolem początku ery tanich kart. Kiedy skeletony zaczęły udowadniać, że tanie nie znaczy słabe, to Supercell pomyślał, aby nie kończyć tylko na jednej taniej karcie. I tak właśnie zaczęła się era Spiritów, czyli małych z pozoru niewinnych kart, które od tamtej pory znajdziesz w prawie każdym deku. Pierwsze były Fire Spirity, dodane w dwa tysiące szesnastym roku. Wtedy nie był to jeden duszek, tylko trzy za dwa eliksiru. W teorii miały działać jak taki mini spell. Wpadały, eksplodowały i potrafiły sobie poradzić z wszystkim, co miało mniejsze ilości H P. Ale w praktyce zazwyczaj bywało różnie, bo Fire Spirity miały jeden mały problem. Zanim doleciały do celu, często ginęły po drodze. Albo ginęły od loga, albo od arrowsów, albo po prostu od byle czego. Więc ludzie zaczęli się frustrować, bo karta, która miała być takim mini spellem, często po prostu nie działała tak, jakby gracze tego oczekiwali. Ale potem nadszedł Ice Spirit i to był moment, w którym wszyscy mówili, że to już jest lekka przesada. Ta mała karta za jeden eliksir potrafiła zamrozić kilka jednostek naraz na dwie sekundy. A dwie sekundy w Clash Royale to cała wieczność, więc za pomocą jednego eliksiru mogłeś praktycznie prawie zawsze powstrzymać większe pusze. To była jedna z najbardziej opłacalnych kart w historii gry. Tania, skuteczna i zawsze przydatna.
Po prostu skakał i zamrażał wszystko dookoła, a ty dosłownie zadawałeś sobie pytanie: jak to możliwe, że to karta tylko za jeden eliksir? Supercell oczywiście nie mógł tego tak zostawić, więc zaczęli go z czasem nerfić. Zmniejszyli obrażenia, skrócili czas zamrożenia, ale Ice Spirit dalej robił robotę. To była karta, którą wrzucałeś prawie do każdego deku, nieważne, czy grałeś X-Bowem, Hog Cycle czy Giant Beatdownem. Po prostu musiałeś ją mieć, bo inaczej żałowałeś, że nie masz tak dobrej i taniej karty w deku. Ale Supercell nie byłby sobą, gdyby nie próbował stworzyć kolejnych specyficznych kart. I wtedy pojawił się Heal Spell. Ale to już była kompletna katastrofa. Heal kosztował trzy eliksiry i leczył twoje karty przez trzy sekundy. I okej, nie brzmi to najgorzej, no ale jednak za trzy eliksiry mogłeś zagrać cokolwiek, co faktycznie robiło coś pożytecznego. A ten spell jedyne, co leczył, to powietrze. Dosłownie nikt tego nie używał. Statystyki z czasem pokazywały praktycznie zero procent użycia tej karty przez graczy. I to przez kilka dobrych miesięcy. Heal stał się wręcz memem, a nie kartą. Ale Supercell się nie poddał. Postanowili zrobić jednak coś, co kompletnie zmieniło los tej karty. W dwa tysiące dwudziestym roku zamienili spella w jednostkę. I tak powstał Hill Spirit. Mały żółty duszek, który skakał jak każdy inny spirit, tylko zamiast zamrażać przeciwnika, leczył twoje jednostki. Na początku był on naprawdę dobrą kartą i to na tyle, że wystarczyło rzucić go obok Hog Ridera i Hog praktycznie zawsze był w stanie zadać spore obrażenia wieży. Supercell oczywiście znerfił go momentalnie, ale Hill Spirit i tak został w grze na dobre. A potem przyszła pora na Electro Spirita. Electro Spirit nie był jak inne spirity. Nie skakał do jednej jednostki, tylko skakał nawet do dziewięciu naraz. Najlepiej działał na takie jednostki jak Skeleton Army, Batsy czy Gobliny, a do tego jeszcze resetował Inferno Towera, Sparkiego czy Inferno Dragona. Był on mały, tani i totalnie wkurzający. Supercell w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podjął też decyzję co do Fire Spiritów. Stwierdzili oni, że jakieś trzy słabe duszki nie mają zbytnio sensu, więc stworzyli jednego, ale znacznie silniejszego. Zwiększyli mu H P o sto dziewięć procent, obrażenia o sześć procent i zrobili z niego dosłownie coś na podobieństwo mini Fireballa za jeden eliksir. I tak oto narodziła się święta piątka. Szkieletki, Fire Spirit, Ice Spirit, Electro Spirit i Hill Spirit. Każdy inny, każdy z własną rolą, ale wszystkie mają jedną wspólną cechę. Nienormalną wartość za śmieszny koszt. I od tego momentu meta Clash Royale się sporo zmieniła. Bo kiedyś skeletony wyglądały jak nieśmieszny żart, a teraz tanie karty stały się rdzeniem każdej profesjonalnej talii. To właśnie dzięki nim narodziły się cycle decki, które potrafią spamować Hog Ridera co dziesięć sekund. To był moment, kiedy gracze zrozumieli, że nie wygrywa ten, kto ma karty, które zadają największy damage, tylko ten, kto potrafi zadać obrażenia częściej i taniej. Supercell wpadł na pomysł, który z pozoru brzmiał genialnie, a w praktyce trochę namieszał w grze. A mówimy tu o systemie ewolucji. Dla niewtajemniczonych, ewolucje to takie superwersje kart, które aktywują się po tym, jak zagrasz daną kartę kilka razy w trakcie meczu. Czyli powiedzmy, że masz skeletony. Zagrasz je dwa razy i trzecia wersja, którą postawisz, to Evo Skeletons, czyli ulepszona, znacznie lepsza wersja. I teraz pomyśl, kto najlepiej wykorzysta taki system. Oczywiście tanie karty, które możesz spamować co parę sekund. Golem czy Mega Knight się tu kompletnie nie sprawdzi. Zanim zdążysz ich zagrać trzeci raz, to mecz się już dawno będzie kończyć. Ale za to Ice Spirit, Skeletony czy Fire Spirit potrafią zrobić pełny cykl, zanim przeciwnik się w ogóle zorientuje.
To był moment, kiedy gracze zrozumieli, że jeśli chcesz mieć w miarę możliwości stałą ewolucję, to wystarczy zbudować tani cycle deck. Wypełniasz talię samymi tanimi kartami i dodajesz jeden lub dwa główne win condition. Zanim przeciwnik w ogóle zdąży scyklować swoją pierwszą ewolucję, ty już zdążysz wystawić ją trzeci raz. Ewolucje sprawiły, że tempo gry przyspieszyło jak nigdy wcześniej. Nagle cała rozgrywka zaczęła przypominać walkę nie o wieżę, tylko o to, kto szybciej zapełni pasek ewolucji. I oczywiście, tanie karty miały tutaj przewagę absolutną. Ale to dopiero początek, bo Supercell wpadł na jeszcze lepszy pomysł. Pomyśleli oni, co się stanie, jeśli damy graczom możliwość używania dwóch ewolucji w jednym deku? Najpierw zastosowali to testowo w turniejach i wszyscy myśleli, że to chwilowe. Ale potem w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Supercell stwierdził, że w sumie dobrym pomysłem będzie, jak zawita to do gry na stałe. I nagle na każdej arenie, prawie w każdej rozgrywce pojawiały się deki, których głównym celem było cyklowanie kart do ewolucji. Bo zobacz, Evo Ice Spirit mroził jednostki podwójnie przez absurdalny czas, a cyklowanie go było bardzo proste ze względu na jego koszt, więc wtedy zaczęły się pojawiać te dziwne tanie deki, które polegały tylko na cyklowaniu i stawianiu ewolucji. Gracze po prostu zauważyli, że grając na tempo i szybko spamując tanie karty, mogą aktywować ewolucję nawet dwa razy szybciej niż przeciwnik. I to oznaczało, że ich ewo karty były praktycznie zawsze w użyciu. Supercell próbował to balansować, znerfili skeletony czy Ice Spirita. Ale to nie pomogło, bo problem nie był w kartach. Problem był w tym, że mechanika ewolucji premiowała taniość i tempo. I tak doszliśmy do momentu, w którym każda dobra talia w Clash Royale ma przynajmniej jedną kartę za jeden eliksir, bo jeśli jej nie masz, jesteś po prostu wolniejszy. A w grze, gdzie każda sekunda decyduje o wyniku, oznacza to, że zazwyczaj wolniejszy znaczy słabszy. W Clash Royale nie wygrywa ten, kto ma najdroższe karty, a ten, kto najlepiej wykorzystuje każdą kroplę eliksiru. I właśnie dlatego te małe, niepozorne karty za jeden eliksir są tak potężne. Dają ci tempo, kontrolę i możliwość reagowania na wszystko. Skeletony, Ice Spirit, Fire Spirit, Hill Spirit czy Electro Spirit, każdy z nich robi swoją robotę, ale razem tworzą coś jeszcze ważniejszego, coś jak rytuał kontroli gry. Dzięki nim możesz cyklować szybciej, resetować, baitować i zawsze być o krok przed przeciwnikiem. I to jest właśnie ta cała magia jednego eliksiru. Mało ryzykujesz, a możesz wygrać cały mecz. Bo w Clash Royale nie chodzi o to, aby zadawać jak najmocniejszy damage, tylko chodzi o to, żeby zadawać jak najmądrzejszy damage.